Cześć, ja jestem Adam i witam Was już w drugim odcinku z naszej serii z Minecrafta. Dzisiaj postaramy się wybudować mm, taką piwnicę albo magazyn, coś takiego. No i dobra, od razu bierzemy się do roboty, ponieważ pod ostatnim odcinkiem pisaliście, że troszkę był jednak za długi. Także ten albo zdążę mm, zrobić krótszy, uda mi się to, albo będzie cięcie jakieś. Okej, tak więc tak. Mm, coś koło sześćdziesiątego właśnie pierwszego, może sześćdziesiątego poziomu chciałbym kopać. Mm, I dobra, tutaj ustawiamy sobie. Nie to, czy tu będę, czy tu dam radę ustawić drabinkę? Okej, wyjdę sobie jeszcze na chwilę. Mm. Ach, tu się nie da, dobra, to rozkopmy. Okej, ustawię sobie drabinkę, teraz się da wyjść. No i dobra, coś takiego i tak. Mm, tutaj to troszkę trzeba rozkopać. Ja sobie tam zaznaczyłem, do jakiego poziomu chciałbym to mieć rozkopane. I może sobie jeszcze zaznaczę jakoś bardziej ten teren, także okej. O, tutaj sobie pozaznaczałem. I dobrze, powiedzmy tutaj. I troszkę to rozkopię, żeby wiedzieć, dokąd mam tutaj robić wszystko. A może spróbujmy się tam dostać, o. Tutaj. Dobrze, coś takiego. Teraz sobie muszę wyjść. Tutaj jeszcze sobie rozkopię, tu chyba będzie łatwiej. Bo ten początek jest gdzieś tutaj, o właśnie. Tak więc dobrze, tutaj już mamy połączenie. I okej, troszkę by to musiało być wyższe, właśnie tutaj. I może jeszcze jedno niższe. Okej, tak więc tutaj będzie przyspieszenie. Ja sobie wykopię tutaj te miejsce i zaraz do Was wrócę.
Okej, miejsce już mam wykopane. I teraz tak, chciałbym tutaj zbudować takie jakby stropy, tak to się chyba nazywa. Tak więc okej, w miarę to będzie wyglądało, znaczy w miarę, mniej więcej to będzie wyglądało jakoś tak. I tutaj to jeszcze będzie musiało być połączone. Tak więc zróbmy coś takiego. Przesunę sobie to drewno, o, obok siekierki. <clears throat> I dobra, coś takiego będzie fajnie. Fajnie będzie tutaj zrobić. Okej, powiedzmy tutaj. Żeby tak nie było przy ścianach cały czas. O, tak. Okej, tutaj też. No i na środku powiedzmy jedno. Tyle chyba będzie ok. Teraz tylko to połączymy. Dobra, tutaj będę miał właśnie taki mały magazynek, jakąś piwnicę, coś takiego. Oczywiście znowu to zrobię właśnie w takim stylu, że to jest tutaj już zepsute, zawalone, coś takiego. Mm. No i dobrze, tutaj może jeszcze o, w ścianę będzie coś takiego wmurowane. I dobra, oczywiście mm, jaskinia ta tutaj nie jest tak idealnie wykopana. Tak więc tutaj w rogach jeszcze powsadzajmy tak gdzieniegdzie takie kamienie. Tu powiedzmy wykopmy coś jeszcze, żeby to, wiecie, nie było takie gładziutkie, takie gładkie, idealne, tylko wyglądało jak jeszcze, mm, jak jeszcze właśnie takie nie do końca zrobione, coś takiego. O, dobra. I tak, tutaj mam pomysł. Powiedzmy tak, tutaj ten strop się zarwał i coś takiego. Tutaj będzie wylot do góry.
Chyba będzie to w miarę ciekawie wyglądać. W głowie, jak to sobie tutaj wyobrażałem, to w miarę fajnie wyglądało. I okej, jak to się zawaliło, to tak, na początku musi być troszkę kamienia. Tak więc powiedzmy tutaj jest kamień. I oczywiście przysypane to będzie ziemią. O, coś takiego, że właśnie to tutaj się niestety zasypało, ten strop tutaj. O, zróbmy może tak. Tutaj, że on się właśnie zawalił. O, tak. O. I coś takiego, nie? Że to tutaj nie wytrzymało i właśnie niestety puściło. I dobra, z podłogą. Czy będziemy coś robić z podłogą? Chyba nie, także tutaj, o, tutaj jeszcze wykopiemy coś takiego. Myślę, że pochodnie jednak powstawiam właśnie, o, tutaj na tym. Przenieśmy je z dołu. Tutaj mi jeszcze brakuje czegoś, to powiedzmy wstawimy. Ok, tutaj połączę. No i dobra. Świeczki przenieśmy do góry. O, tutaj, żeby też tego nie było za dużo, ale właśnie w miarę fajnie tak wyglądało. Ok, tutaj y, oczywiście wszystkie narzędzia mam już, jak widzicie, ulepszone, diamentowe, mm, ponieważ na odcinkach mm, chcę właśnie wszystko, mm, wszystko nagrywać. Chcę, żeby wszystko na odcinkach było pokazane. No więc, y, ale jednak też właśnie chcę, chcę sobie grać. No tak więc jedyne wyjście to jest kopanie. No i cały czas siedzę w kopalniach, cały czas kopię. No i potem takie są właśnie tego efekty. Jak możecie zobaczyć, mam <laughs> stak diamentów. Jeśli ktoś miałby właśnie jakiś problem, że niby cheatuje, chociaż wątpię, no ale jeśli ktoś by miał jakiś problem, to tam porobiłem screeny, żeby nie było. Na kilofie mam Fortune dwa, także też z jednego, z jednej mm, rudy diamentu wypadają na przykład dwa diamenciki, trzy, coś takiego. I dobra, może jednak tu ustalmy deski, znaczy ustalmy, <laughs> wstawmy deski, ale też co jakiś czas. Powiedzmy tutaj to było wyłożone, zaczęło gnić, coś takiego, nie? No jednak ten Minecraft musi poruszać troszkę wyobraźnię. Tak właśnie kiedyś, nie wiem czy teraz też jest w trailerze, ale kiedyś było, że, że tutaj jedyne granice w tym Minecrafcie to jest właśnie wyobraźnia. Tak więc okej. Tutaj sobie to wykładamy. Okej. Tutaj troszkę drewna. Zaraz dodamy jeszcze jakąś ziemię. Mm, o, może tutaj też zrobimy ten motyw z tymi liśćmi, że jakoś one tutaj wchodzą. Albo po boku po, po, po prostu wstawmy. Mm, no to właśnie te liście mają imitować taki mech, czy tam te liany. Coś takiego, nie? Że to, że to naprawdę jest tutaj opuszczone. Mm, zarosło wszystko.
Okej, czy są jeszcze jakieś liany na dole? Znaczy liany, pochodnie nie ma, także tu sobie wstawmy jeszcze pochodnie może. Okej, tutaj też zarośnięte całe. Dobra. No gdzie nie gdzie, myślę, że najbardziej tu u góry niech to będzie takie. O. Dobrze, wy-, wyjmę sobie to stąd na chwilę, bo mi przeszkadza. Okej, pobiegam tu jak szalony, powstawiam to wszystko. I dobra, tutaj chyba sobie też piecyki wstawimy. Mm, kurczę, nie wiem właśnie co zrobić z tym stołem do enchantu i z tymi książkami. Ale raczej nie będziemy tutaj tego robić. To właśnie ma być taka piwniczka. Okej, tu jeszcze brakuje, tu parę tych liści wstawmy sobie. No będzie tu właśnie dużo tych elementów. Liści i lian. Ale chyba będzie ok, chyba wam się spodobał pierwszy odcinek. Także żeby was nie zawieść, drugi też powinien być dobry. No i jak każdy kolejny, nie? Dobra, tutaj troszkę coś takiego, o, może zwisające takie wstawmy. No kilka też, bez przesady. I dobra, to już mamy. Czy coś z płotkami będziemy robić? Może tutaj na przykład, nie wiem, to by mogło być jako takie pochodnie. Tylko jakby to właśnie wyglądało. O. Coś takiego, chociaż jak one są na boku też jest, to już jest dobrze. Mm, dobrze. Tutaj wstawiamy sobie skrzynki. Zaraz wam też właśnie mogę pokazać. Nie wiem, jak te skrzynki ustawiać do końca. Może tak po parę, o, coś takiego. Bo tutaj oczywiście będę sobie wstawiał... Dobrze, czekajcie, muszę sobie tak zrobić. Tutaj sobie będę wstawiał takie mniej potrzebne rzeczy, myślę. To będzie tylko taki magazynek, taki schowek właśnie, żeby coś z tymi, z tymi śmiećmi, śmieciami, nie wiem jak to się odmienia, żeby coś z tym zrobić właśnie. I to chyba będzie najlepszy sposób, żeby się tego pozbyć, bo wiecie, mógłbym po prostu wyrzucić do lawy, spalić te wszystkie mm, przedmioty niepotrzebne, to znaczy tam cobblestone, dirt, ale jednak kiedyś się to może przydać, nie? Nie wiem, może wpadnę na jakiś pomysł, że zbuduję zamek, chociaż wątpię, ale może coś takiego właśnie do tych większych konstrukcji będzie potrzebne. Ok, lecę szybko po białe drewno, ponieważ jego mam najwięcej i, i z niego chcę robić skrzynki. Dobra, to sobie skryjmy tutaj. Jeszcze dużo skrzynek, ok. Nie wyszło. W sumie jeszcze, jak tu będzie gdzieś jakiś stack. O, zróbmy tak sobie stack.
I dobra, piecyki, czy ja tu... Tak, tu jest cobblestone. osiem, szesnaście. I dobra, idziemy to tam wszystko wypełniać. Mm, gdzie są te piecyki? Tutaj, a skrzynki tutaj, ok. No, jednak tych płotków tam nie będę wstawiał. Tak to w miarę... A czekajcie, jeszcze zobaczymy, jak to z góry wygląda. Czy jest ten taki efekt? O, jak na moje to fajnie. Tutaj powiedzmy coś takiego. No, żeby to jeszcze bardziej tak naturalnie wyglądało. O, myślę, że takie coś, takie coś już jest mega. No i dobra, możemy nawet sobie tędy wejść na szybciutko. Tutaj jeszcze jakieś skrzynki. Tutaj. A może też je tak troszkę chaotycznie powstawiam. One się tu, ta się nie będzie otwierać. Tak więc ją zwiniemy. I okej, tu może na początku ustawię sobie właśnie te piecyki. No, w miarę chaotycznie, ale też żeby one były jakoś fajnie ustawione, ponieważ mi się przydają. Tam na dole też mam piecyki, ale tu, tu nie zaszkodzi też sobie ustawić. Mm, w tę stronę go ustawmy. Okej, działa to. No to fajnie. I dobra, tak. Mm, tu już mamy dużo skrzynek, tu też dużo. Tu nie będę robił. Okej, to może na początku jeszcze. Oj, co to się stało? Na lianie chyba chciałem postawić. Tutaj jeszcze na początku ustawmy sobie dwie. Dobra, tu może jakąś jedną, tu jedną. Tutaj i chyba tyle, bo już będzie to troszkę przesada. A, i workbench. O, workbench tu oczywiście się przyda. Myślę, że na początku i może gdzieś tutaj w środku. Jakby mi się kiedyś miał przydać. I dobra, tak, stwórzmy sobie mm, tabliczki. Dobrze. O, może sześć. I tak, czy to się da ustawić? A, na control, dobrze. Mm, dirt. Czy tam ziemia, napiszmy po polsku. Mm, co to się robił? Control, ok. Ziemia. No i tak powiedzmy, o, te, te będą na ziemię tutaj. Mm, tych tutaj, to znaczy te będą tutaj na kamień. Da się nic zrobić. Nieładnie wygląda. To będzie kamień. Ok. I tutaj też jakieś tam surowce. Mm, czy tam kamienie szlachetne? Nie, no może surowce po prostu. I wiecie co? To by chyba było na tyle. Ja wam jeszcze tak przejdziemy szybko do, kopia- do kopalni.
Szybko przelecimy się do kopalni. O no, więc tak, ten odcinek chyba będzie fajny. Dosyć krótszy. I okej, następny odcinek też zrobię w miarę taki krótszy i chyba to będą takie przenosiny, tak jakby. Chociaż nie wiem, czy to nagrywać. Zobaczę. W sensie chodzi mi o to, że mm, te rzeczy przyniosę tam jeszcze do tego domku. O, jak widzicie, tu wszystko mam. Te rzeczy tam przeniosę do domku. Mm, do magazynu też poprzenoszę to, te wszystkie rzeczy. Zobaczcie, ile redstone'a, ile węgla. I tak jakby ktoś jeszcze pytał przy okazji, no mam jeszcze troszkę czasu, także ja kopię w ten sposób. Robię sobie prosty tunel i na prawo kopię tak daleko jak sięgam i na lewo. I to jest mój sposób. Robię takie, takie właśnie ogromne tutaj tunele. Tamten jest mega długi, ten tak samo i w tę stronę jeszcze robiłem. No więc dobra, tutaj kowadło, tu mam ulepszenia jakieś proste w miarę. No i dobra, wyjdźmy sobie na powierzchnię, tam zakończymy odcinek. O, to też troszkę długo tutaj zajmuje. Przeważnie kopię coś koło trzynastego poziomu, jakoś tak. Tak więc jest ok. Aha, jeszcze ktoś pisał mi o tekstur packu. Wiecie co, kurczę, mi się podoba ten tekstur pack. Napisałem tam właśnie, odpowiedziałem w komentarzu tej osobie, która napisała, żebym zmienił, że będzie live i tam może wybierzemy sobie tekstur pack. Ja myślę, że to jest dobry pomysł. I okej, tutaj właśnie tak jak mówiłem, te mosty. Tu jeszcze wpadłem na pomysł, żeby jakoś zagospodarować, jeśli można tak powiedzieć, tą górę. I tak, następny właśnie odcinek albo będą to te przenosiny, albo tam już sobie zrobimy wieżę którąś, znaczy którąś wieżę pierwszą, ponieważ ostatnio jak biegałem sobie, szukałem właśnie krów, żeby skórę na książki, na te regały zdobyć, no to powiem szczerze, że zgubiłem się trochę. <laughs> Musiałem sobie, znaczy wcześniej zrobiłem screena koordynatów, więc jakoś trafiłem, ale jak to oświetlimy, zrobimy ją dosyć, dosyć dużą, to myślę, że będzie wszystko ok. Tak więc ja bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie pisać właśnie, co na przykład tu mogę zrobić, co mogę tam jeszcze umieścić. No i dobra, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i widzimy się na jakimś live'ie, ewentualnie na następnym odcinku. Dzięki za uwagę, cześć!